Reklamy produktowe produktów z naszego sklepu możemy wyświetlać w Google w dwóch typach kampanii. W klasycznej kampanii produktowej i w kampanii Performance Max. Czy można zacząć nasze działania reklamowe od Performance Maxa? Czy to ma sens? Dowiemy się, analizując dzisiaj konto jednego z widzów kanału podczas audytu konta Google Ads. Zapraszam. Cześć, tutaj Hubert. Będziemy dzisiaj analizować konto Karola, który prowadzi sklep internetowy z zabawkami dla dzieci i będziemy próbować odpowiedzieć na to pytanie o tym Performance Maxie. Karol napisał do mnie tak, że uruchomił kampanię Performance Max dla swojego sklepu. Niestety kampanie są mało skuteczne, zarabiają na siebie i praktycznie tylko na siebie. Co nie jest wcale złym punktem wyjścia. Jeżeli kampanie już na siebie zarabiają, no to mamy bazę do dalszej pracy. Budżet mam skromny, około trzy tysiące, ale szukam sposobu na rozwinięcie sklepu i zwiększenie wydatków. Po głębszej analizie wydaje mi się, że na Performance Max jest trochę za szybko, więc rozważam przejście na P L A, czyli klasyczne kampanie produktowe. I potem Karol pisze jeszcze, że sezon świąteczny uważam za nieudany, ponieważ kampania zarobiła tylko na siebie. Tak, w przypadku zabawek sezon świąteczny to jest w ogóle szczyt sezonu w całym roku. To jest największa sprzedaż, ludzie kupują zabawki dla swoich dzieci, zabawki dla dzieci na prezent, gdzieś tam dla, dla znajomych, dla rodziny. I tu sprzedaż jest największa w praktycznie w ciągu roku. Um, więc jeżeli w tym okresie kampanie zarobiły tylko na siebie, no to można powiedzieć, że działały słabo. Um, I jeszcze jeden komentarz od Karola. Nie wiem, czy błędem nie było dodanie wszystkich komponentów do kampanii. Przejdźmy zatem do konta Karola i zobaczmy, co tam się dzieje. Mamy tutaj dwie kampanie Performance Max na zabawki edukacyjne i na domki dla lalek. Obie z budżetem sześćdziesiąt złotych dziennie, ze strategią docelowy R O A S, z docelowym R O A S-em dwieście osiemdziesiąt procent. Patrzymy na dane za, za ostatnie trzydzieści dni, ale ja sobie ten okres troszeczkę rozszerzę, powiedzmy do początku października. Zobaczmy, co tam się działo wcześniej. Dobra, i mamy tak. Kampanie wystartowały gdzieś w połowie listopada. Niebieska linia to są wyświetlenia, a czerwona linia to jest wartość konwersji, czyli sprzedaż. I tak, te wyświetlenia sobie tam stopniowo rosły gdzieś do około no, końca listopada. Sprzedaż jakaś była sporadyczna. Taka poważna sprzedaż pojawiła się na początek grudnia i utrzymywała się aż do tego ostatniego tygodnia przed świętami, gdzie to już taki siedemnastego, osiemnastego grudnia to sobie spadło i dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi kampanie zostały wyłączone. Zakładam, że chodziło o ten okres już bezpośrednio dwa dni przed świętami, kiedy nawet jeżeli ktoś złoży zamówienie na przykład dwudziestego trzeciego grudnia, no to już na dwudziestego czwartego em, mu ta paczka z prezentem nie dojdzie. Więc myślę, że słuszne było tutaj wyłączenie tych kampanii na ten okres świąteczny i tutaj, no w czasie, kiedy wszyscy siedzieli w domu z rodziną, zakupy generalnie mocno siadają we wszystkich branżach w tym czasie, to było rozsądne, żeby tę kampanię wyłączyć i tutaj pierwszego, drugiego stycznia, zaraz po nowym roku, one zostały przywrócone, ale zwróćmy uwagę, że ta niebieska linia z wyświetleniami, ona jest dużo niżej niż była jeszcze w grudniu, a zakupy są sporadyczne, a potem od siedemnastego stycznia już ich praktycznie nie ma.
Dobra, no to coś tutaj się faktycznie niefajnego podziało. Jeżeli w grudniu te kampanie tylko zarobiły na siebie, nie, nie wyszły na, na, na plus, no to w styczniu pewnie już są grubo pod kreską. Więc przyjrzyjmy się, przełączmy się teraz na ostatnie trzydzieści dni i zobaczmy, co tutaj się dzieje troszeczkę dokładniej. Dobra, kampania na zabawki edukacyjne ma praktycznie dziesięć razy większe wyświetlenia, kliknięcia od, od tej drugiej kampanii na domki dla lalek. Tutaj mamy tylko sto trzydzieści kliknięć w tym okresie. C T R jest podobny, stawki, no tu jest troszeczkę wyżej, osiemdziesiąt groszy, tu sześćdziesiąt groszy. Tu mamy piętnaście konwersji w tym czasie, tu mamy jedną. Ok, tu mamy R O A S około dwa średnio za cały ten okres. Tu mamy trzy, no ale to jest tylko z jednej konwersji. Ok, czyli tu mamy powiedzmy, że troszeczkę wyżej niż docelowy R O A S, ale to jest tylko jedna konwersja, więc to jest bardzo mało danych dla algorytmu. Tu mamy już tych konwersji troszeczkę więcej, piętnaście, no ale jesteśmy wciąż tak naprawdę w dwóch trzecich drogi do tego docelowego R O A S-u. A średni docelowy R O A S przez ten miesiąc był jeszcze wyższy, trzysta dwadzieścia pięć procent, czyli w ciągu tego miesiąca tam musiał przez jakiś czas być na przykład R O A S czterysta procent, potem był trzysta pięćdziesiąt procent i teraz został obniżony do dwieście osiemdziesiąt procent. Dlatego średni wynosi trzysta dwadzieścia pięć procent. To jest średni docelowy R O A S. To nie jest średni R O A S, który uzyskała kampania, tylko średni docelowy R O A S, jaki był ustawiony jako cel dla kampanii w tym czasie. Czyli widać było, że on był obniżany z czasem. No, więc ta kampania, mimo że miała tych konwersji więcej, to, to i tak nie osiągnęła w żadnym momencie tego docelowego R O A S-u. I to, co się tu prawdopodobnie stało, no to ta sprzedaż siadła właśnie z tego powodu, że algorytmy nie mają wystarczająco dużo danych, żeby te konwersje generować. Post-, ym, stawiamy im jakieś wymaganie. Słuchaj, algorytmie, masz mi dowieść dwieście osiemdziesiąt procent R O A S-u. No i ten algorytm na podstawie tych informacji, które ma, które już widział wcześniej, kto, gdzie, na jakie hasła kupował nasze produkty, próbuje tego zdobyć więcej. Próbuje tego zdobyć tak dużo, żeby osiągnąć nasz docelowy R O A S. No problem się pojawia wtedy, kiedy on nie jest w stanie tego zrobić, bo na przykład po świętach drastycznie spadł nam popyt. No to jest zupełnie naturalne. Ym, przyszedł styczeń i nie kupujemy już prezentów, e, dla dzieci pod choinkę, zabawek na prezenty. No a rodzice dla swoich dzieci też nie potrzebują przez jakiś czas kupować zabawek, no bo właśnie były święta i dzieci dostają mnóstwo zabawek pod choinkę. Więc to jest naturalny moment, kiedy ta sprzedaż drastycznie siada z miesiąca na miesiąc. Em, no i może być tak, że ten algorytm nie jest w stanie tego R O A S-u nam dowieść. No i co się wtedy dzieje? No albo pieniądze są wydawane, a R O A S nie jest dowożony, tak jak w tej chwili troszeczkę widzimy, czyli tam powiedzmy na początku miesiąca tak było, że wydatki były, a, a konwersje były nieproporcjonalnie, e, mniejsze do tego naszego docelowego R O A S-u, e, albo po prostu zarówno wyświetlenia, jak i konwersje siadają praktycznie do zera. Kampania przestaje się wyświetlać, przestaje generować wyświetlenia, przestaje też generować koszty, co jest w pewnym sensie plusem, em, bo mniej nas kosztuje, no ale nie osiągamy naszego celu.
I co możemy zrobić? No właśnie, możemy obniżyć nasz docelowy R O A S i troszeczkę zluzować te limity, dać, dać kampanii więcej przestrzeni do oddychania i do działania, no ale no nie możemy tego docelowego R O A S-u obniżać w nieskończoność. Te dwieście osiemdziesiąt to i tak jest już stosunkowo niedużo. Um, zakładam, że to i tak jest albo na granicy opłacalności, albo już pod tą granicą, więc dalsze obniżanie tego R O A S-u no, nie jest raczej rozwiązaniem na dłuższą metę, bo będziemy dokładać do kampanii. I teraz spróbuję odpowiedzieć na to pytanie z, z tytułu tego filmu, czyli czy zacząć od Performance Maxa, czy od kampanii produktowej klasycznej. Ja lubię tutaj zacząć od kampanii produktowej klasycznej. I wiem, że to jest trochę włożenie kija w mrowisko i wiele osób się ze mną nie zgodzi, wiele moich koleżanek i kolegów po fachu traktuje te kampanie produktowe jako coś takiego przestarzałego, archaicznego, bardzo podstawowego. Jeżeli mamy taki pozytywny scenariusz, że uruchamiamy kampanię i ona od dnia pierwszego ma fajną sprzedaż, fajne zasięgi, generuje nam fajne obroty, R O A S jest wysoki, mamy miejsce do skalowania, dokładania budżetu, zwiększania tej sprzedaży, no to super. To znaczy, że trafiliśmy z naszym produktem w rynek, kampania ma dużo danych do działania i nie ma to w zasadzie większego znaczenia, czy to jest Performance Max, czy to jest klasyczna kampania produktowa, bo nawet jak zaczęliśmy od tej klasycznej, to możemy ją bardzo szybko przełączyć na Performance Maxa. Dane mamy zgromadzone, Performance Max ma, ma na czym działać, na czym skalować. Super. Gorzej, jeżeli trafimy na ten pesymistyczny, negatywny scenariusz, że kampania albo w ogóle nie ma sprzedaży, albo ma tą sprzedaż bardzo niską i, i, i ten R O A S nam się nie spina, bo wtedy no właśnie z Performance Maxem nie mamy za bardzo co zrobić, nie? Performance Max nie ma tych danych, na których może działać, albo ma tych danych bardzo mało, tak jak w kam- tej kampanii na zabawki edukacyjne i musielibyśmy tutaj obciąć ten nasz docelowy R O A S, przez jakiś czas działać na, ze stratą, dokładać do tej kampanii, tak żeby ona zebrała sobie dane o konwersjach, żeby tych konwersji w ciągu miesiąca było tych trzydzieści minimum, a najlepiej pięćdziesiąt, sto. No i wtedy, jak mamy tych sto konwersji ze stratą wygenerowanych, to możemy zacząć podnosić ten nasz R O A S, żeby ta kampania była w stanie się troszeczkę wyskalować w stronę naszych zysków i jednocześnie miała jakieś dane. Na ten moment no, ciężko tą kampanię kontynuować, no bo ona właśnie tak zgasła. Jeszcze gorzej, jeżeli mamy kampanię tak jak ta druga na domki dla lalek, gdzie mamy zero konwersji albo jedną konwersję przez cały miesiąc. No to tam nawet schodzenie z tego R O A S-u może nam nie pomóc, no bo kampania nawet z tym niższym R O A S-em nie będzie jakby miała miejsca na to, żeby tych danych zebrać wystarczająco dużo, żeby zacząć działać optymalnie. Nie mamy kontroli w Performance Maxie na tym, czy się wyświetlają nasze reklamy tylko jako reklamy produktowe, czy może wyświetlają się też jako remarketing w, w sieci display, czy wyświetlają się też jako reklamy tekstowe, jako reklamy wideo, jeżeli dodamy pozostałe zasoby. Do tego sobie zaraz jeszcze przejdziemy. Więc też nie mamy pewności, że ten budżet, który my tu wkładamy, to on faktycznie wyświetla się w te reklamy produktowe, które według mnie są najbardziej skuteczne, czy może wycieka sobie w jakieś pozostałe e, sieci reklamowe.
Nie widzimy haseł, na które wyświetlają się nasze reklamy, więc my, my nawet nie wiemy, czy na przykład jeżeli mamy jakąś markę produktu, która jest bardzo dobrze się sprzedaje na rynku, to my nawet nie wiemy, czy my na to, na hasło związane z tą marką się wyświetlamy, czy nie, no bo, bo nie widzimy, na jakie hasła pojawiają się nasze reklamy. Nie jesteśmy w stanie w ten sposób efektywnie działać z naszymi danymi produktowymi, czyli na przykład poprawiać tytuły i opisy naszych produktów, tak żeby się wyświetlać na więcej tych pożądanych haseł. Dużo trudniej się wyklucza też hasła z Performance Maxa, czyli jeżeli wyświetlamy się na jakieś niechciane hasła, no to trudno nam się zarządza tym, na co się wyświetlamy, na co się nie wyświetlamy. Nie możemy tak prosto dodać wykluczeń. Więc jeżeli mamy trafić na taki trochę negatywny scenariusz, który wymaga trochę więcej pracy od nas, no to z Performance Maxem ta dodatkowa praca będzie bardzo, bardzo utrudniona, jeżeli nie niemożliwa. Dlatego ja na początek wolę kampanię klasyczną produktową, gdzie mogę obserwować hasła, na jakie się wyświetlam, poprawiać na bieżąco moje dane produktowe, mogę przejść na manualne stawki za kliknięcie i nie być zależnym od tego, czy mam dużo, czy mało danych o konwersjach, przynajmniej na początku. Um, mam pewność, że wyświetlam się tylko w reklamach produktowych i mogę sobie stopniowo po prostu tą kampanię kroczek po kroczku rozwijać. Jak dojdę do momentu, że będę w stanie włączyć um, inteligentne stawki optymalizujące się pod R O A S, jak wygeneruję tych konwersji więcej, jak dojdę do etapu, gdzie kampanie są opłacalne i generują zyski, to wtedy śmiało się mogę przełączyć na Performance Maxa, który no, jest rozwijany przez Google. Te algorytmy są coraz lepsze i w dłuższej perspektywie, w tym optymistycznym scenariuszu, no ten Performance Max będzie generował lepsze efekty niż klasyczna produktowa, ale na początku, kiedy jest ta właśnie taka żmudna, dokładna praca do zrobienia, ja wolę ją robić na kampanii produktowej klasycznej. Przejdźmy jeszcze do kampanii Karola, zobaczmy, co tu się dzieje w środku. Karol pytał o zasoby dodane do, do kampanii. Wejdźmy sobie w te zabawki edukacyjne, bo tu mamy więcej danych do, do interpretacji. Wejdźmy sobie w grupy plików. No i tak, e, faktycznie. Do tej grupy plików dodano produkty, e, trzy obrazy, cztery logo, czternaście nagłówków, pięć nagłówków, pięć tekstów reklamy, nie? Czyli te reklamy z tej kampanii, mimo że zależy nam przede wszystkim na sprzedaży produktów, będą się wyświetlać i jako reklamy tekstowe, i jako reklamy takie banerowe, po prostu graficzne, i reklamy w Gmailu, w sieci Discovery. Mogą się nawet stworzyć automatyczne zasoby wideo i mo- może się ta kampania wyświetlać w, w YouTubie jako krótkie reklamy wideo. Zwykle to nie są typy reklam, które będą tak skuteczne jak kampanie produktowe. Czyli to nie jest nic złego, żeby stworzyć taką kampanię Performance Max, gdzie dodajemy wszystkie zasoby, ale to ja bym traktował raczej w formie eksperymentu na którymś etapie działania naszego konta, czyli zaczynamy od podstaw, wyświe- chcemy się wyświetlać przede wszystkim na wyszukiwarce, na hasła związane z zakupami. Jeżeli to działa, mamy sprzedaż, generujemy fajne wyniki, no to dokładamy kolejny poziom, chcemy to skalować, chcemy dokładać inne typy kampanii, które nam na przykład poza reklamami produktowymi będziemy mieć też reklamy tekstowe. Dodajemy kolejne kategorie produktów, zwiększamy budżet, skalujemy to. I dopiero na kolejnym etapie zaczynamy sobie eksperymentować. Hmm, zobaczmy, jak nam zadziałają kampanie wideo, zobaczmy, jak nam zadziałają kampanie graficzne. Spróbujmy jakichś innych typów reklamy.
To jest ten etap. Jeżeli my zaczniemy eksperymentować od razu, na samym początku, no to uważam, że ta kolejność jest odwrócona i mamy inne działania, które mogą nam dać lepsze efekty od samego początku. Czyli ja bym tutaj sugerował, jeżeli Karol chce korzystać faktycznie z Performance Maxów, to żeby nie dodawać tych zasobów i wykorzystać tą kampanię Performance Max tylko z feedem produktowym. Żeby tylko reklamować nasze produkty ze sklepu, a nie dodawać tych banerów, które nam się będą wyświetlać poza wyszukiwarką. Jak już mowa o produktach, to zobaczmy sobie na produkty. Posortowane po wyświetleniach. Dobra, mamy tu jakiś rowerek trójkołowy, kuchnia drewniana, sklep dla dzieci, supermarket z wózkiem, toaletka dla dziewczynki, dwa w jednym. No i właśnie, i widzę, że tu mamy te tytuły zbudowane w taki sposób, że mamy nazwę marki czy nazwę modelu, słowo kluczowe, co to jest, no i jakieś tam dodatkowe atrybuty, czyli z ekspresem, z wózkiem, czterdzieści osiem akcesoriów, dwa w jednym i tak dalej. Fajnie. No pytanie tylko, czy to są faktycznie słowa kluczowe, których szukają nasi odbiorcy. Czy ta nazwa marki, czy nazwa produktu, czy ona jest znana dla odbiorców i, i czy ktoś faktycznie szuka kuchni drewnianej firmy Lulilo, czy marki Lulilo. Czy może tak nie jest? Jeżeli tak nie jest, no to to słowo kluczowe tutaj związane z marką na początku będzie nam raczej przeszkadzać niż pomagać. Dobra. No nie mamy tutaj dużo kliknięć, więc trudno będzie interpretować dane o konwersjach, czy te zero konwersji tutaj na początku to jest dobrze czy źle, no bo w pięćdziesięciu, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu kliknięciach może wcale nie być tak, że, że, że ten produkt się nie sprzedaje. Um, dobra, posortuję to sobie jeszcze może po kliknięciach, coś nam to powie. Niekoniecznie. Tutaj zwróćmy uwagę, że na przykład mamy to posortowane teraz po wyświetleniach i no, ten produkt z jakiegoś powodu się klika dużo gorzej niż ten produkt, tak? Ma podobną ilość wyświetleń, ale no trzy razy mniej kliknięć. Tu mamy trzydzieści, tu mamy dziewięć, tak? No to może być też zbyt mało kliknięć, żeby o czymś wyrokować, ale jest to powiedzmy jakiś początek trendu, nie? E, tutaj w ogóle mamy zero kliknięć, tysiąc też tysiąc siedemset wyświetleń. Jajka do zabawy. Ehm, z jakiegoś powodu ten produkt nie, nie, nie dostaje kliknięć. Być może jest właśnie nie, nie, niedopasowany jest tytuł, niedopasowane są dane produktowe, żeby się wyświetlać ten, z tym produktem na jakieś pożądane hasła, nie? Albo być może nie ma na niego zupełnie popytu. Nikt y, takiej zabawki, y, nie wiemy, na jakie hasło się ta, ta zabawka pojawia. Być może nikt nie szuka tego w formie, nie wiem, jakiegoś akcesoria do, do kuchni dziecięcej, nie? Um, zobaczmy sobie, co się sprzedaje pod kątem konwersji. Posortujmy sobie po konwersjach i... O, ciekawa rzecz. Ciekawa rzecz, że po dwie konwersje z tych tam piętnastu, które mieliśmy, czyli w zasadzie no prawie jedna, jedna trzecia, jedna czwarta, prawie jedna trzecia, no to nie są zabawki wcale, tylko zabezpieczenia na klamki. Czyli to są akcesoria raczej dla rodziców niż zabawki dla dzieci, nie? To jest ciekawa rzecz, że to się sprzedawało.
Um, dobra, zestaw do robienia sałatki, nocnik, jakiś tam spinner, zabawka sensoryczna, gąsienica magnetyczna. Okay. To, co mi się rzuca w oczy, to że te produkty, które tu widzimy, to nie są, niekoniecznie są te produkty, które się najczęściej wyświetlają, tak? Te produkty, które mają konwersję, mają tu jedno kliknięcie sześćdziesiąt wyświetleń, dwa kliknięcia czterdzieści wyświetleń, dwa kliknięcia sto siedemdziesiąt wyświetleń. A jak posortujemy po wyświetleniach, no to tu mamy sześć tysięcy, pięć tysięcy, cztery tysiące, trzy tysiące wyświetleń, a konwersję mamy jedną, nie? Tutaj na tej toaletce. Więc może być też tak, że um, w pewnym sensie Karol wybrał nieodpowiednie produkty do kampanii, czyli reklamuje produkty, które niekoniecznie będą miały wzięcie wśród odbiorców, a te produkty, które ma, mają wzięcie, no są gdzieś tam w tej kampanii takie trochę po macoszemu potraktowane. Ale do tego potrzebujemy danych, do tego potrzebujemy, żeby ta kampania trochę pochodziła, żebyśmy właśnie zobaczyli, czy kiedy ten produkt będzie miał nie sto kliknięć, nie całe, a będzie miał pięćset kliknięć, to czy tu dalej będzie zero konwersji? Jeżeli tak, to będzie dla nas sygnał, że no prawdopodobnie coś jest nie tak z tym produktem. Być może cena jest zbyt wysoka, być może zdjęcia są nieodpowiednio atrakcyjne, nie, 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 nie prezentują tego produktu w odpowiedni sposób, ale na ten moment jest trudno coś o tym powiedzieć. Trudno jest powiedzieć też, czy te wyświetlenia i kliknięcia właśnie pochodzą z sieci wyszukiwania, z reklam produktowych, czy one pochodzą z y, jakiejś innej sieci, no bo mamy tu wszystkie zasoby. Może być tak, że te produkty się wyświetlają i są klikane w, jako jakaś forma remarketingu czy kampanii, e, na przykład w, w YouTubie takiej z karuzelą produktów, nie? Więc wtedy to zupełnie inaczej trzeba interpretować te dane. Dobra, więc y, tutaj trudno mi powiedzieć coś więcej. Jeszcze zobaczę sobie konwersję, bo tak interpretuję te konwersje, a nie zawsze te konwersje na tych kontach są dobrze ustawione. Czasem interpretuję konwersję, jakby to była sprzedaż, a to się okazuje, że to jest, nie wiem, kliknięcie numeru telefonu. Nie, dobra, tu mamy zakup jako podstawowy, z wartością konwersji mamy też zakup zaimportowany z Analyticsa, ale on jest jako dodatkowy, więc on nam nie miesza w statystykach, więc to jest akurat tutaj dobrze ustawione. Tutaj nie mam żadnych uwag. Przedostatnią rzecz, którą tutaj poruszę dzisiaj, no to jest moja rekomendacja dla Karola, co tutaj zrobić. No tak, ja się zgadzam z tym, Karolu, co, co pisałeś w mailu, że prawdopodobnie trzeba by tu przejść na kampanie produktowe, a na pewno usunąć te zasoby z reklam Performance Max. Nie chcesz łapać wyświetleń na przykład w, w Gmailu czy a w YouTubie, gdzie to są raczej takie reklamy kontekstowe, jakaś forma powiedzmy remarketingu czy generowania zainteresowania marką. Ty chcesz się skupić przede wszystkim na wyszukiwarce, gdzie z wyszukiwarki będzie największa sprzedaż przychodziła. Najłatwiej będzie Ci to osiągnąć kampanią produktową, gdzie będziesz w stanie sobie monitorować frazy, na które się wyświetlają Twoje reklamy, pracować nad danymi produktowymi i nie być uzależnionym od tego, że algorytm się zdławił, bo nie ma danych o sprzedaży. A to się właśnie stało tutaj w drugiej połowie miesiąca. Nie ma danych o sprzedaży, tej sprzedaży w ostatnim czasie było niewiele i algorytm po prostu stracił możliwość w ogóle, jest oślepł, jeżeli chodzi o to, komu i gdzie i jak wyświetlać te reklamy. Więc moja rekomendacja jest taka, jak się właśnie spodziewałeś, przejść na kampanie produktowe i zobaczyć, co tam ci się uda wypracować.
A jeszcze jedna rzecz, którą chciałem dzisiaj poruszyć, to jest takie bardzo niewygodne pytanie. Do Ciebie, Karolu, ale też do każdego z Was, odbiorców, którzy macie własny sklep, uruchomiliście kampanię, no i to się nie do końca spina. I to pytanie, które zaraz zadam, bierze się stąd, że e, zauważyłem, że sklepy z zabawkami dla dzieci są jedną z najczęściej powtarzających się branży sklepów, które trafiają do mnie z zapytaniami o, o kampanię. Sklepy z zabawkami, drogerie internetowe, sklepy z odzieżą. Bardzo często jest to taki schemat, że ktoś prowadzi swój sklep na Allegro, tam sprzedaż jest całkiem niezła, ale są bardzo wysokie prowizje, klient jest też taki trochę, nazwijmy go, awanturujący się i jest chęć przejścia na własny sklep, otworzenia własnego sklepu i uruchomienia własnych kampanii. No i wtedy właśnie zderzamy się z tym, że no nie do końca to działa tak samo, jak działało na Allegro. I pytanie, które ja wam tu chciałem dzisiaj zadać, jest takie: dlaczego klient ma kupić właśnie u ciebie? To pytanie wymaga bardzo dużo szczerości, ale też odwagi do zmierzenia się ze sobą, ze swoimi przekonaniami, ze swoimi emocjami, bo może się okazać, że ta odpowiedź jest nie wiem. Ja nie mam żadnego planu. Ja nie wiem, dlaczego klient ma u mnie kupować. Ja po prostu otworzyłem sklep, sprzedaję rzeczy, które się sprzedają na przykład na Allegro i liczę na to, że będą się sprzedawały u mnie w sklepie. Inną odpowiedzią, którą często słyszę, jest cena, bo my mamy taniej, u nas jest taniej. Mieliśmy na Allegro takie ceny, ludzie kupowali, teraz przechodzimy na swój sklep, um, jesteśmy w stanie obniżyć ceny, bo nie musimy płacić prowizji, no i klient ma taniej, a nam zostaje więcej w kieszeni. I cena potrafi być fajną strategią, ona potrafi przyciągnąć klienta. I są, są firmy, które funkcjonują głównie na tym, że mają niskie ceny i jakby dużo niższe niż konkurencja. I to jest jak najbardziej okej strategia, tylko ta strategia, ja ją postrzegam jako bardzo niebezpieczną. Niebezpieczną po pierwsze dlatego, że zawsze może się znaleźć ktoś, kto przyjdzie i obetnie tę cenę jeszcze niżej, a niebezpieczna z drugiego powodu dlatego, że to nie jest jedyny czynnik, na który zwracają uwagę klienci. Jeżeli waszą przewagą jest cena, to się zastanówcie, czy wy, kiedy robicie zakupy, zawsze wybieracie najtańszą opcję, czy zawsze szukacie tańszej alternatywy. Często tak będzie, ale nie zawsze. Dlaczego ja wolę na przykład często wejść na Allegro i kupić na Allegro, a nie szukać czegoś taniej na innym sklepie? No, ja personalnie cenię sobie tą wygodę, że mam właśnie smarta, darmową wysyłkę, mam duży wybór na Allegro, ta, ta przesyłka przychodzi do mnie błyskawicznie. Nie mam tego ryzyka, że jak zamówię na Allegro, to będę musiał czekać dwa tygodnie na, jakąś, na jakiś prosty przedmiot, nie?
W sklepie, który jest poza Allegro, takim prywatnym, rodzinnym, małym sklepiku, no to ryzyko ja niestety mam. Ten proces zakupu jest dużo trudniejszy, więc tutaj nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. To jest bardzo trudne pytanie, ale ja wam tu nie, nie dam żadnej odpowiedzi. Tu, tu odpowiedzi mogą być przeróżne. Niektórzy powiedzą, no my mamy taką strategię, że jesteśmy trzydzieści lat na rynku i jesteśmy rozpoznawalni i ludzie nam ufają. Okej, super, fajna, fa-, fajna baza do tego, żeby sobie działać. Nie jest ona dostępna dla każdego, no bo żeby być trzydzieści lat na rynku, to trzeba było zacząć trzydzieści lat temu, nie? Um, podobnie ze strategią na przykład taką, że myśmy zauważyli coś na rynku, czego brakuje. Mamy na przykład produkty, których nie ma, nie ma nikt inny. To jest super strategia. No, sprzedajemy coś, co jest potrzebne odbiorcom i mogą to kupić tylko u nas. Ktoś inny może powiedzieć, że współpracuje z influencerami i w ten sposób sobie buduje zaufanie. Ktoś inny mówi, że jakość produktów na rynku importowanych gdzieś tam z Chin jest bardzo niska i on zaczął produkować je tutaj w Polsce w wysokiej jakości. To też jest bardzo fajny punkt. Nie mam tutaj jednej odpowiedzi, która zadziała zawsze dla wszystkich, którą ja Wam rekomenduję. Tu każdy musi znaleźć swoją strategię, swoje podejście do rynku. Natomiast mówię o tym wszystkim, dlatego że bardzo często będzie tak, że jeżeli kampanie nie działają i czy to kampania Performance Max, czy produktowa, czy jakaś inna, jeżeli one nie działają, to bardzo często przyczyna tego, że ona nie działa, będzie leżała poza kampaniami. Tutaj chciałem Wam pokazać troszkę inną perspektywę, że jeżeli ja mam swój sklep, mam swoje reklamy, ludzie szukają tych produktów, które ja sprzedaję, wchodzą na mój sklep i na inne sklepy, to dlaczego ta sprzedaż ma się pojawić u mnie, a nie u mojego kolegi z branży? To tyle na dzisiaj. Jeżeli taki audyt Ci się podobał i chciałbyś, czy chciałabyś, żebym taki audyt przeprowadził na swoim sklepie, to namiary na mnie znajdziesz w komentarzu i w opisie do tego filmu. A ja tymczasem się żegnam. Wszystkiego dobrego życzę i cześć, do zobaczenia.